Hejka, rosołek sobie pyka, a dzisiaj zrobię galaretkę z kurczaka na skrzypiące stawy. I w ogóle coś mi chrupie w kolanach, trzeba żelatyny pojeść. To tak, jedziemy z galaretą. Słoiki przygotowane. Rosół stygnie, czekam aż osiągnie temperaturę 60 stopni. Mięsiwo i marchewa stygną i będziemy rozrabiać żelatynę. Jak temperatura rosołu osiągnie 60 stopni, to wrzucę na litr wody 3 łyżki żelatyny. Rozrobimy mięso, porozkładamy do słoików i będziemy zalewać. Rosół wprawdzie doprawiony, przyprawiony dobrze, ale ja jeszcze tu daję ekstra pieprzu, by to miało moc, żeby był wyrazisty, bo to będziemy jedli na zimno, by ten pieprz był wyczuwalny. I szczypta soli. I tyle. Mięsiwo już rozrobione, marchewa pokrojona w słoikach. Już to przekładam do słoiczków. Także zachęcam, róbcie sobie galaretki w domu, jak wam się już znudził rosół, dużo zostaje. Nie wylewajcie, kupić żelatynę, zrobić sobie galaretkę. Dobra, na włosy, paznokcie, stawy itp. Ok, mamy to, temperatura 55 stopni, można wsypywać żelatynę. Tutaj sobie tak odmierzyłem w kubeczku. Wiemy, musimy to teraz dobrze rozrobić, wymieszać. Się dobrze rozpuściła. Trochę to trwa, by się fajnie rozpuściła. Także zachęcam, róbcie galaretki, nie wylewajcie rosołów, w ogóle nie marnujcie jedzenia. Pamiętam takie czasy, że trzeba było obierki po ziemniakach <clears throat> jeść. Nawet jak mięsa nie macie, to zróbcie sobie taką galaretkę dla zdrowotności nastawy. No dobra, ja to się mieszam się, o właśnie. Mieszam się w tym, co mówię. No nie jest tak łatwo żelatynę rozpuścić, ale pobawimy się w chwilkę. Żelatyna już rozmieszana, wymieszana, nic na dnie nie ma, możemy rozlewać do słoiczków.
Pyk. Rozlane. 5 słoiczków na tydzień mi starczy. Taką suplementację zakręcamy. Kurde, jedną ręką to można światło komuś zgasić. Albo w kiblu się potrzymać za drąga. <laughs> Dobra, ja muszę to porządnie pozakręcać. Słoiki pozakręcane, ja jeszcze odwracam do góry nogami, kołami, jak zwał to zwał. Po prostu odwracam. Wystygną do lodówki i na rano będą gotowe na śniadanko. W takim razie do jutra, do rana. <laughs> No i mamy to. Galaretka gotowa. Doskonałe źródło kolagenu. Fajnie wyszło. Tak to wygląda w słoiku. Suplementację czas zacząć. Tak jak już mówiłem, jest dobra na dobre korzyści dla skóry, włosów, paznokci. Poprawia trawienie. Co tam jeszcze? Dobrym źródłem białka. Wspomaga regenerację tkanek. Do tego pomidorek, cebulka czerwona, posolona już została wcześniej jakieś 20 minut, żeby skruszała. Zabieram się za śniadanko. Polecam, róbcie takie galaretki sami w domu. Smakuje ekstra. Jednak swojskie smakują lepiej. Nie ma jak to się w domu zrobi. Ach, jest moc. Czuję fajnie pieprz. No, nawet tutaj widać. Nie wiem, czy będzie widać, o, grubo pieprzu. I o to chodziło. Dobra, to tyle na dzisiaj. Jak się podobało, to wiecie co zrobić. Jak nie, też. <clears throat> Miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Na razie, do następnego.